Dzień dobry, mamy Pixelboxa. W tym miesiącu temat to jest magia. E, I w sumie na... miało być licencjonowane coś z Wiedźmina i z Harry Pottera, przy czym to jest Pixelbox Mini wersja. Mini, bo nie za bardzo mnie interesował ten temat jakby i w sumie liczę, że coś będzie z Wiedźmina, więc <laughs> otwieram go. No myślę, że nie będziemy jakoś się ukrywać z tym. Pierwsze, co się rzuca w oczy, <laughs> jest to szalik Harry'ego Pottera. I w sumie powiem wam, że kozak. To mi się już podoba. No taki malutki on jest, wam powiem. No ale jak w Hogwarcie. <laughs> Nie, bez kitu za mało jest troszkę. Myślałem, że będzie dłuższy, nie? Bardziej bekowy, ale w porządku, fajny gadżet. Druga rzecz. Jest to koszulka. Czekajcie, żeby wam pokazać, jak ona wygląda. Czy to jest oko Saurona? Tak. One does not simply decorate the Christmas tree. Czyli to jest Władcy Pierścieni. No dupy nie urywa ten wzór, wam powiem. No, jest duża. Tak wyglądam. Chyba ładnie. <laughs> No spoko, może być. Jak jest, jest Władca Pierścieni, jestem zadowolony. Jest tu też Harry Potter, jestem zadowolony. Mamy naklejkę runiczną, mamy przypinkę też taką z runami, jakimiś magicznymi, to samo co na nalepce. No i mamy ostatnią rzecz. Jest to coś z Wiedźmina właśnie. Podkładki pod browary, czy co? Zaraz zobaczymy, co było jeszcze w wersji dużej, ale pewnie figurka. Co to kurde jest? Bez kitu, są to podkładki pod browar z Wiedźmina. Tego Netflixowego Wiedźmina wręcz. Akurat teraz jest to popularny temat, bo wyszedł drugi sezon. Jest podkładeczki. Myślę, że to mi się przyda nawet, bo na kawę używam takiej brzydkiej, więc myślę, że sobie tutaj właśnie tego Wiedźmina będę trzymał. To jest plastik, nawet spoko. Nie, dupy nie urywa, ale spoko. Zobaczmy jeszcze, co było więcej. Tylko w Pixelboxie. Bojowa niespodzianka, czyli figurka Ciri z gry Wiedźmin. To jest w dużym Pixelboxie było w tym, tym razem. Także w sumie zobaczymy, jak Wojtusiowi przyjdzie, bo wiem, że on będzie z tego korzystał. No, jest spoko.